Widzicie to piwo? Jasne, że widzicie. Na znak, że będę nagrywać Mexicano, kupiłam jego dziewczynę. Dostępna w każdym sklepie od zaraz. Mexicano, może lepiej Jarek. Powiedzmy, że będę mówić do ciebie na ty. Bo ty taki pseudo-raper, obwieszony łańcuchami, że tylko na pastwisko cię wysłać, żebyś rapował dla krów. Żyjący cały czas w domu rodzinnym, nie potrafiący się usamodzielnić. Przejdę może do sedna sprawy, do twojej stulejki. Nie wiem, czy wiesz, ale dorosły mężczyzna może mieć tak zwaną stulejkę nabytą. Najbardziej prawdopodobniej przez przebytą infekcję. Nie podejrzewam nawet, że uprawiałeś z kimś seks, bo kto by cię chciał? No, chyba że Gocha od Magicala. Jednak biorąc pod uwagę, jakim jesteś chlorem, to nie ma co oczekiwać jakiejkolwiek higieny. Napruty walniesz się do łóżka, pewnie w opakowaniu, i twoje przyrodzenie wody nie zobaczy. Może jeszcze naszczysz w łóżko. I tak gnijesz w tych szczochach. Pomyślcie, drodzy widzowie, że na lajtach po piwie co 10 minut biega szczać. A jak się napruje, to przecież nie obudzi się na szczanie. I w taki cudownie pijacki sposób dochodzi właśnie do infekcji, które atakują skórę prącia, a po wygojeniu zostawiają blizny. Zwyczajnie mięso dzikie ci rośnie. W rezultacie ujście napletka zwęża się. Naciąganiem skóry tylko pogarszasz sytuację. Tak więc niezłe strupy tam u ciebie siedzą. Pomyśl, coraz to gorzej się robi, bo dochodzą te wszystkie brudy i smród, chyba że Gocha wyliże. Także, Mexicano, moja rada jest taka, byś wytrzeźwiał i zapierdzielał do lekarza. Sam mówiłeś, że to taki lekki zabieg. To pokaż jakiś ciebie odważny chłop i naginaj się leczyć. Nie lecząc się, narażasz kobiety na infekcje, które w przyszłości mogą nawet grozić nowotworem. Tak, moi drodzy, większość nowotworów u kobiet to bakterie pochodzące z braku higieny mężczyzn. Zawsze powtarzasz, że jak coś robię, to robię na 100%. Jak na razie to widzę jedynie, co ty robisz, to chlasz na 100%. W rzucaniu picia to ty poległeś. Butelkę tulisz już od rana i w myślach masz, że to jest twoja kochana. Języczek jej wsadzasz do szyjki powoli, a ona ci mówi: ciągnij do woli.
Zamiast przepijać kasę, powinieneś zainteresować się swoim uzębieniem, bo jesteś na dobrej drodze do uśmiechu majora. Jarek, chyba nie chcesz być jak konduktor z kasownikiem na przedzie? Samo nic się nie zrobi, a ty stanąłeś w miejscu gdzieś pomiędzy butelką a butelką. To z czasem robi się żałosne. Bez przyszłości, bez perspektyw i innego lepszego jutra. Porozmawiajmy, co mnie najbardziej denerwuje. Na pierwszym miejscu, i to chyba bezkonkurencyjnie każdy to przyzna, jest zaciąganie gila. No, jak wciągasz, to aż w gardło leci. Normalnie orgazmu gardłowego dostajesz. Jak te zielone gile ociekają ci po gardle. Pamiętam filmik majora, jak kichnął i mu gile wyszły, to się psznie oblizał i nagrywał dalej. A ty, Jarku, tak samo robisz od środka? Weź chusteczkę, nic nie mam przeciwko. Weź chusteczkę, jak to robi większość populacji i smarkaj. Nawet co chwila, ale to mniej ohydne niż żarcie tych fluków. Na drugim miejscu to puszczanie muzyki na lajtach. No kurczę. I kto ma cię wtedy słyszeć? Chyba ty tylko siebie słyszysz. A potem surprise, bo ban za puszczanie muzy i chce się obejrzeć, a to nic z tego. No i muza. Nie wszystkim odpowiada. To taki jeden wielki hałas, który ja bardziej wolę wyłączyć niż oglądać. Trzecie miejsce może bardziej mnie śmieszy niż wkurza, czyli pokazywanie swoich łańcuchów. Przypomnijcie mi, moda na łańcuchy była w 80. czy 90. latach? Czasem jak jadę samochodem i mijam jakieś wioski, to widzę, jak rolnik idzie po krowy. To się łańcuchem przewiesi. U ciebie to łańcuchowa przesada, no chyba że w okresie bożonarodzeniowym, bo wtedy choinki, łańcuchy i te sprawy są na topie. Na czwartym miejscu stoi żal. Żal mi twojej matki, która musi znosić pijaka w domu. Najgorsze, co może być, to jak trzeźwy rozmawia z pijanym. Starsza osoba potrzebuje spokoju, a nie pijaka, który dla widzów podpieprza matkę, że chodzi na policję na ciebie. Widocznie stwarzasz taki powód. Nikt bez przyczyny nie chodzi na policję. No, może poza kanonem.
Ty mówisz, że masz już dosyć, że matka powinna się leczyć. To matka ma dosyć życia z tobą. Matka ma dla starego darmozjada budować kibel? Ty chyba ze swoją stulejką zamieniłeś się na łby. Buntujesz widzów, pijaku, na matkę. Ty puknij się w łeb, ten swój pusty. Pozwalasz, żeby ją wyzywali i puszczasz muzę głośno, a potem dziwisz się, że ona dzwoni na policję. Ciekawe, kiedy znowu widzowie zaczną dzwonić na ciebie na psy. Na koniec powiem ci, weź się za siebie, bo kiedyś obudzisz się zachlany w krzakach, a tam lajtów nie będzie. Mam nadzieję, że ten film dotrze do ciebie, bo jestem niezmiernie ciekawa, co masz do powiedzenia. No, chyba że będziesz siedział cicho, bo srażę w nachy. Pozdrawiam wszystkich słuchających oraz dziękuję za pierwsze suby. Zapraszam również na kolejne filmiki. Jeśli chcesz być na bieżąco, wciśnij dzwoneczek. Pa, pa!